Władimir Putin wyrzucił byłą prokurator generalną Krymu. Putin odwołał Natalię Pokłońską. Odegrała kluczową rolę podczas aneksji Krymu. Władimir Putin odwołał Natalię Pokłońską z funkcji zastępcy szefa Federalnej Agencji do Spraw Wspólnoty Niepodległych Państw. Pokłońska to była deputowana Dumy Państwowej Federacji Rosyjskiej, odgrywała kluczową rolę podczas aneksji Krymu, a później pełniła tam funkcję prokuratora generalnego. Władimir Putin zwolnił Natalię Pokłońską z funkcji zastępcy szefa Rossotrudniczestwa. Odegrała ona główną rolę jako współpracownik podczas aneksji Krymu i pełniła funkcję prokuratora obwodu, podała agencja Nexta. Dokument został podpisany przez prezydenta Rosji w poniedziałek, trzynastego czerwca. Niniejszy dekret wchodzi w życie z dniem jego podpisania, czytamy w treści komunikatu. Nie podano jeszcze, co było powodem tej decyzji, ani jak odnosi się do niej sama Natalia Pokłońska. Niektóre media zwracają jednak uwagę na fakt, że Pokłońska krytykowała wcześniej symbol Z. Według niej rosyjski znak symbolizuje tragedię i smutek i zarówno dla Ukrainy, jak i dla Rosji. Natalia Pokłońska. Z prokuratury do parlamentu. Natalia Pokłońska jest byłą deputowaną Dumy Państwowej Rosji i wiceprzewodnicząca Komisji Spraw Zagranicznych Dumy. Aktywnie popierała rosyjską aneksję i okupację. jedenastego marca dwa tysiące czternastego rok, po aneksji Krymu przez Rosję, nielegalnym przejęciu przez Rosję terytorium Ukrainy, Pokłońska została mianowana prokurator generalną Republiki Krymu. Wcześniej Natalia Pokłońska była prawniczką. Skończyła studia prawnicze na Charkowskim Uniwersytecie Narodowym imienia Wasyla Karazina. Do dwa tysiące czternastego rok pracowała w biurze prokuratora generalnego w Kijowie. Pokłońska sprzeciwiała się fali protestów w Ukrainie, nazywanej Euromajdanem. Ukraińcy buntowali się wówczas przeciwko władzy Wiktora Januszkiewicza i domagali się przyłączenia Ukrainy do Unii Europejskiej. Pokłońska opowiedziała się wówczas jednoznacznie po stronie byłego prezydenta Ukrainy. W tym samym roku Pokłońska wyjechała na Krym, tuż przed jego aneksją. Wtedy otrzymała propozycję przyjęcia stanowiska prokurator generalnej Krymu. Ofertę przyjęła jedenastego marca dwa tysiące czternastego roku. Stanowisko to piastowała przed dwa lata, bo w dwa tysiące szesnastym roku dostała się do Dumy, niższej izby rosyjskiego parlamentu.